Granie, no to my
O, dobrze.
Dobra, dobra, dobra.
nie masz takiej roli.
Salon. Szysz.
Saloon.
Dobra. Bup. Whiskas. O Boże.
O, Whiskas, kurczę. No nieźle, dzisiaj się przebraliśmy w ogóle
Gdzie cię kuźwa zaraz...
Gdzie ten Whiskas jest?
za cwaniaków.
No właśnie chyba na mainie. O, na mainie jest.
OCHIDO Toksiki. Co to jest w ogóle? To jest koło mnie.
Wszyscy.
O, i się nie odezwie.
<laughs> Dwight pewnie.
On na piątkę se polas, dobra.
No.
To jesteś ty, Grzesiu, czy kto?
No, to ja.
Czeka na.
A, dobra, bo ciebie ledwo słychać. Idź, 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 idź.
Do mnie? Ledwo słychać?
No.
Siema Dwight. Siema Dwight.
Siema, siema. Witam, witam.
Ty, ja mam pomysł, czekaj, on...
O, biegnie za mną.
A, to nie będzie tego. Dobra, nie, bo to trzeba czwórką zrobić.
A o co chodzi?
A co chcesz? Co chcesz zrobić?
Jak on będzie szedł, na tym balkonie trzeba wszyscy ustawiają w linii i głowa do góry.
<laughs>
Na dole drzwi rozwalił.
No to jak ja będę cię ganiał, to można tak zrobić.
Wchodzi na górę, idzie.
No, odpuścił mi.
A, idzie Whiskas.
O, ruinę ma.
O, ruina. A on zeskoczył też na dół, co jest? Dobra.
Możecie teraz to zrobić, jak chcecie. Oj.
Ale czego oni? O to chodzi, że on nas widział.
<gasps>
Dz1gon Politek.
To on? Co to było?
O, latara, coś, nie?
Co on? Co to było w ogóle? The fuck?
Z tej strony.
Idę szukać ruiny.
Jakiegoś zbugowanego hita dostałem.
Nie ma sensu.
Nie ma sensu?
Za mną biegnie.
Co ty?
Nie no. Jest sens. Jakaś ruina, trzeba ją znaleźć dla zasady.
Żeby pokazać wyższość.
Psy.
Tak, żeby pokazać killerowi dominację.
Ty, Dwighta.
Biegnie za mną cały czas.
Ty się ten...
On się obejrzał za siebie, nie? Żeby sprawdzić, czy nikt nie idzie po save'a.
Ej, dobra, już nie teraz.
Nie,
Patrzył na mnie i poszedł dalej.
Skaczesz?
on się na mnie popatrzył na górę też.
Trzymaj, trzymaj, łapię się, dawaj.
Co ty robisz?
Czekaj.
Co ty robisz tym Dżigonem?
Co ty robisz?
Łapię go. Dobra, nie.
Kogo, mnie?
No. <laughs>
A co teraz?
A, pff.
Weź przyjmij hita, halo. O, dobra.
<laughs>
On jest za mocny.
Musimy się z nim pobawić.
Co on zrobił?
Dobra. Dobra.
Dobra, jestem twoją tarczą.
Ja na niego spadłem. Kucnąłem mu i on we mnie nie trafił. Co za łeb.
Już nie jestem.
Bądź dalej. <laughs> Nice. Dobra, nara. Ojej, oj, ojej, oj, ja się tam zblokowałem. W ogóle nic nie widziałem.
O, Dz1gon.
No, jest na mnie. O tak, oczywiście.
Dobra, ja się wyleczę i mogę znowu.
<laughs>
Dz1gon, możesz stąd iść? Dobrze.
Oła, dostałem, dzięki.
Chodź tu.
Siema.
No, on jego goni.
Co? O!
No, <laughs> siema.
Zobacz, co jest.
Bambuzl.
I on ma bambuzla. Muszę szaka dropować.
Dz1gon, nie, nie dobiegnie nawet.
Biegnę za nim.
A, dobiegł, lol.
Dobrze, dobrze. Jaki on jest szybki, ty.
Gdzie on jest?
Olał mnie.
<laughs> Co tam się dzieje w tym killer shacku?
Przyjmuję.
Halo?
Wszystko i nic.
A, okej. A będzie przeskakiwał.
Uciekaj.
Co? Jakim cudem przeskoczył przez to? On jest jakiś zbagowany.
O Jezu, zblokowałem się, kurwa. Aj. A, odpuścił mi. W dupie mnie ma.
No, znowu
Okej.
O, teraz będzie szedł na galosy.
zwołtał okno.
A my genów nie kręcimy. Halo, halo.
Nie, nie idzie na galosy. Dobra.
On do mnie na szóstkę przyszedł.
Ja już tutaj ewakuowałam się stąd.
Dobra, leżę.
No, tam jest, dobra. No to daleko.
Chcesz może apteczkę?
No, możesz dać.
O mój Boże.
Ja pitole. Świetne to było.
Kopię gena? Nie. Kusi.
Nie kopnie, bo ma tą ruinę śmieszną.
Ale biegnie w waszą stronę jak coś, nie?
No, już tu idzie.
Aha. On nawet nie wie, co ma zrobić.
Dwight widzę dalej, jak się sprayuje, to nie ma oczu.
<laughs>
On tu jest, what?
On jak się sprayuje, to tak mi rób, tak mi rób, mówi.
No. Pokos oczywiście.
Idź pod paletę, idź pod paletę, może się uda.
Nie. <laughs> Próbuję do ściany podnieść.
Fengy, weź się zdejmij Grzesia.
Ten przyjdź po mnie.
O, bo Grześ dalej wisi, o kurczę.
<laughs>
No ta, ta.
Dobra, już idę.
Tak sobie wiszę troszeczkę, no.
Ja mam spraya na sobie, no to nie idę.
Nie wiem, czy zdążysz, bo on teraz pewnie z automatu przyjdzie.
Nie, nie przyjdzie, Gallowsy sprawdzał.
Dobra, Grzesiu, ewakuacja.
Evacuation, modification. No ja, ale zagubiony jest strasznie mimo wszystko ten Whiskas.
Wrócił pod hak.
Dobra. Zostało nam kręcenie genów. <laughs> Let's go.
Ale za mną jest teraz?
Raz, dwa i
Jest
A nie, jednak
żeby to
za mną cały
nie.
skończyć.
czas na tym, na wiatraku.
Nie, bo kręcę gena, spojrzał się na mnie i o.
Teraz. No, teraz poszedł za tobą.
Najgorzej, bo ja, kurde, nie mam za bardzo.
Ściągnijcie Squiro?
Biegnę.
Dobra, super. Ja chcę skończyć tego gena. W ogóle genów nie robimy w tym meczu. Każdy sobie biega bez celu.
Ała, to zaboli.
O, żeby było pokręcić.
To zaboli.
No, trochę trzeba.
Kurde ty, no zrzuciłem paletę mu na łeb i mnie i tak hitnął.
Zbagowana gra. <laughs>
To bo nie wiem, czy on jest, kurczę, na tobie tam dalej, czy coś się tam dzieje?
Nie, mnie nie podnosi, ja się sam podnoszę.
A, no to mów, mów, mów.
<laughs>
Ja nie wiem.
Grzegorz impostor. <laughs>
<laughs> Skitu.
Ja zaraz będę na tyknięcie, nie?
Dyńkę sobie rozwalił. <laughs> Jeszcze. Kurde. Szczeka bonga bonga. Dobra, nice.
Dobra, Grzegorz uratowany.
Dobra, uciekam po raz drugi.
Grzegorz uratowany. Tylko impostora to się nie ratuje. Się dyskryminuje.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie mów tak
<laughs>
Grzegorz w potrzasku chyba.
źle.
O, witam, witam, bracie.
Albo ja w potrzasku.
Siema.
No jednak ja.
Kogo on goni, bo ja nie wiem.
Mnie goni. Przed mainem.
O, dobra, widzę.
Kurczę, legendy głoszą, że Dwighta, łysego, w dodatku w żółtej koszulce i jeszcze w spodniach roboczych.
To ja idę flashlight save'a robić.
No można.
Ja jeszcze nawet hita nie dostałam, co ty już robisz?
<laughs>
Ja bym potrzebował jakieś leczonko.
Nie wiem, czy ja to ta latarka fioletowa, ale sobie ukradłem, nie?
Ale dokończmy pierw gena.
To moja była.
A, no to już nie jest twoja.
Dobra, spoko.
<laughs>
Ja mam jedną strzówkę, także mi to tam, wiesz, lotto.
Więc tu masz paletę na tym.
O nie, tu nie ma palety już.
O.
Dobra, idę na maina może.
Witam! <laughs>
Pamiętaj, że drzwi otworzył na górze.
Dobra.
Dobra.
Szybko uleczę.
O, Matar do mnie coś napisał.
No to Matar, pozdrowionkę Matar.
A, na paletę poszłaś, czy obiegniesz to?
Tak, na tą przy Toy-Toyu.
Dobra, jestem.
Dobra, idę sobie jeszcze punkty oddam, a co?
A, kurczę, gena wypadałoby zrobić. A tam jeszcze chyba jeden był fajnie wykręcony przeze mnie. Z tego co pamiętam.
Myślę, że przez ruinę może nie być tak fajnie wykręcony.
O, nie wiem, nie wiem.
Ruina regresuje jak zwykłe kopnięcie, czyli nic.
O, jest jeszcze trochę. O, pół gena.
No to... O, chyba dosięgnie.
O! To tu zacząłem swoją przygodę z Whiskasem dzisiaj.
Nie.
I tu ją zakończysz. <laughs>
Pewnie tak.
No co? Halo, jestem z tyłu.
Fengy jak tam się kurde rzucała.
Jakby mi się udało dobiec do tego okna, to skończylibyście kolejnego gena, ale niestety.
O, kolejny gen nawet nie to są.
On poszedł na jeden. Ja w ogóle się nie spodziewałem, że on doleci do ciebie.
No właśnie tak duży ten dystans się wydawał, ale nie wiem, nie znam tego killera na tyle, żeby móc to ocenić.
W sensie na drugim, jakby drugi raz to ma, na drugim ma większy dystans trochę.
Mało na niego grałam.
O, wraca Whiskas.
Mhm.
Tu są dwie cztery palety, dobra, essa.
Za mną biegnie?
Ja mam pomysł, kucnę w krzaku.
Nie wiem, za kimś biegnie.
Za Dwightem.
<laughs> Jednak nie zadziałało.
No za mną biegnie.
O.
Niech w ogóle nie kręcił gena innego?
Nie.
Oh my god. A czekajcie, dobra.
Ja protektuję.
Akcję ratowniczą zrobię. Weź, Grzesiu, pokręć gena na chwilę.
Dobra, nie wiem gdzie, ale idę.
Tam, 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 no. Tam w rogu.
Wow, wow, wow.
Okej.
Trochę, bo mam tą apteczkę.
Okej.
O, o.
Oj, będę leżeć pod paletą.
O Boże, idę, idę. Nie zdążę chyba, co?
Podnosi już, podnosi, no.
Nara.
Nice.
Nice.
Ładnie. Nice, nice.
Masz paletę jeszcze na drugi raz.
Chodź jeszcze ten z twojej apteczki walnę.
O
O.
Dobra, zjebałam, nieważne.
shit.
Myślałam, że tu jest dalej coś za tymi filarami, gdzie można biec.
Kuźwa, tylko w którą stronę on teraz?
Możecie pallet save'a spróbować.
Ty pod paletą jesteś? A.
Aha.
Tak. I pierwszy raz widzę, że tutaj wokół tego nie ma w ogóle miejsca do lupowania, tylko to jest tak... No taka paleta wokół niczego.
Kurde, bym ci wiesz co to...
No nie niuchaj, kuźwa, tym Whiskasem.
Podnosi, podnosi.
Aha. Aha,
Dziwne, wydawało mi
No?
aha, aha, okej.
się, że...
Dobra, rozumiem behavior, tak.
<laughs> A jak wyszedł.
Ale on już szedł dosłownie, jak dostał tego stuna.
Tak, tak, tak. On miał głowę do góry, jak taki, nie wiem.
Nie, ja rozumiem behavior, oczywiście, wszystko.
<laughs> A
No ta gra jest zjebana.
mocno to wyglądało. O nie, w ogóle, co jest? Co się stało z głową Dwighta? <laughs> Tak.
No, tuneluję w kółko, no.
Dobra, róbcie generator.
No oni niech robią.
<chuckles> Nie mogę.
Ale tam właśnie generator robiliśmy.
A ty, Grzesiu, miałeś gena robić, ty nie robisz tego gena?
Nie.
CJ?
Nie, nikt nie robi gena przez cały ten czas.
Ja pitole, ja myślałem, że Grzesiu gena robi.
Nie, no on jest... Kurwa, ty głąbie.
Dobra, to ja idę gena robić, ja pitole. Ja mu powiedziałem, żeby Grzesiu porobił chwilę gena, a Grzesiu sobie przyszedł z bomby do nas.
No właśnie, jakby spoko, że we dwie osoby tutaj lataliście, ale nikt nie kręcił, trzecia osoba powinna robić gena w tym
No właśnie, ja myślałem, że wy gena robicie.
No ja byłem...
momencie, już byłby skończony.
Ja nie wiedziałem, bo wyglądamy cały czas tak samo, nie?
Nie, bo ja myślałem, że jest...
No to mówię, dobra.
Ja myślałem, że jestem najbliżej tej, że jestem najbliżej...
Jesus.
No, Fengy. I chciałem pomóc. <laughs>
Nie, no co ty.
Dobra, no zdarza się.
O Boże.
Nie no, nas tam było milion. No właśnie specjalnie powiedziałem, żebyś tu został. A teraz zginęło, kurczę, szkoda. A ty miałeś w ogóle jakąś adrenalinę?
A ty, Dz1gon, tam mogłeś...
Nie, nie miałam
Oj, oj, no i sobie skomplikowaliśmy sobie meczyk właśnie tym.
On do was poszedł chyba. No teraz podniesiesz, no ja nie... O, dobra, nice.
Dobra, next time się trzeba upewnić po prostu, że ktoś tego gena kręci.
No, bez kitu. Nie, byłem w 100% pewny, nie?
Biegnie.
Ja też tak myślałam, że jak wy jesteście w dwie osoby, to właśnie trzecia.
No, ja myślałem, że ktoś kręci, dlatego ja siedziałem pod tym. Pod save, aha.
Nie no, my bad.
Ściana.
My bad.
Wyszło tak, że nikt nie kręcił i no, dobra. <laughs>
Ja tylko usłyszałem hasło, jestem pod paletą, mówię, dobra, biegnę.
Nie no, my staliśmy.
Tu tego jest połowa.
No jest, jest. Ja spróbuję innego pokręcić po prostu i tyle, bo nie ma co. On cały czas sam będzie się wracał.
Właśnie w stronę... Tam, gdzie był kręcony gen.
O, czyli koło wiatraka.
Nie, nie idzie tu, idzie na... A dobra, idzie.
Idzie, idzie, idzie.
Skoro jak coś dasz radę ściągnąć, ja bym sobie tego gena skończył.
Nie, bo mnie goni.
Okej.
A, dobra, dam radę. Dam.
No dobra.
To jest głupi. Dobra, biorę sobie to okno.
No to chociaż teraz dużo czasu zaoszczędziliśmy, jak się nie goni.
Albo nie biorę, idę save'ować again.
On mnie będzie gonił. On mnie goni, także no.
Aha. O kurczę, karma, Grzesiu, za nierobienie gena wtedy. <laughs>
Bardzo możliwe.
Ale skit, ale od razu, nie? Przyszedł skurczybyk na ciebie. Jeszcze teraz znowu cię goni.
Boże. No nie, nie odpuści, co ty?
No nie dobiegnę przecież, bo on... O my, ile masz Dz1gon Gena?
Połowę. O, 60%.
Ech.
No ja ci powiem, jak będę miał tak z 9 dyszek, chociaż ja mam bramę koło siebie. Nie mam się czym nawet wyleczyć pewnie, co?
Czemu ty tam idziesz?
Możesz po mnie apteczkę zabrać, tam jest jeszcze strzykawka.
No, właśnie już została zużyta Fengy.
A, no to już nie ma strzykawki.
No, <laughs> no nie ma, nie ma.
Ja chcę, żeby on mnie gonił. O.
Dobra, nice.
No to teraz już kij w to, idzie do bramy przy szaku.
Okej.
Ja idę maina. W takim razie.
Spojrzał się na bramę.
Jeszcze mogę to użyć, dobra.
A, poleciał do drugiej, uważaj.
O. A, to otwieraj szak.
No, otwieram, otwieram. A raczej bez problemu już teraz powinienem. Nawet hita mogę przyjąć.
Nie, otwieraj, otwieraj.
Idziesz do mnie też, czy nie?
Idę do ciebie z nim.
A, dobra, okej. Na fulla czy na 9-9?
Na fulla.
Dobra, biorę protection. Ty!
No nie możesz przez chwilę.
No.
<laughs>
<laughs> Proszę mnie tu nie trollować. <laughs> <laughs>
Jak Grzegorz Impostor. <laughs> Co zrobisz?
A, Ruin Undying Bamboozle, okej.
Okej.